Dzisiaj wyruszamy na rejs do Paxos albo Antipaxos. Tu jest nasz bilet, ten mały świstek. Ale jeżeli chodzi o lokalizację samego miejsca, została nam podana zupełnie inna niż ten port. Mieliśmy się znaleźć przy plaży, a to mi na plaży nie wygląda. Tak się zastanawiam, czy to nasza łódź, bo dużo osób się zebrało, ale ostatecznie wszyscy mają nas gdzieś. Ty, a może tamta jest nasza? Czyli w sumie po godzinie trafiliśmy na łódkę. Żeby tak bardzo nie kołysało. Na tym przylądku byliśmy wczoraj, a dzisiaj jesteśmy na morzu. Wiecie, co jest najfajniejsze na statku? Jak nim buja, bo wtedy trzymacie swój ulubiony napój i sam wam się przechyla. No i przestało bujać. To, co widzicie za mną, to zachodnia strona wyspy Paxos, jednej z siedmiu wysp jońskich. Nie bez powodu założyłem dzisiaj błękitne okulary, dlatego że właśnie będziemy wkraczać do jednej z błękitnych grot, które stanowią o tym miejscu, czy jakoś tak. Skąd w ogóle taka nazwa? Wystarczy spojrzeć na wodę. Jest krystalicznie czysta i prześlicznie niebieska. I wszystko spoko. Bardzo fajna jaskinia. Jest jeden mały, drobny problem. Straszliwie śmierdzi tutaj siarą. Dosłownie. Wszystko takie ładne, ale śmierdzi. A gdyby było wam mało ujęć z poprzedniej błękitnej groty, to zobaczcie tego timelapse.
Ale spójrzcie, jak wygląda dzisiejsza turystyka. Każdy patrzy na to miejsce przez swój maleńki ekran urządzenia mobilnego.
Ja mam duży ekran. Najlepsze jest to, że absolutnie nic w tym materiale nie jest podkoloryzowane. Ta woda jest dosłownie taka błękitna, jak moje okulary. A jeszcze dodatkowo, najważniejsza rzecz. Poprzednia grota śmierdziała bardzo mocno siarką, natomiast ta śmierdzi tylko spalinami z łódki. I udało się dopłynąć do Paxos. Po pierwsze, czy łatwo się chodzi po łodzi? Nie, jak łódź jest w ruchu i fale są, to wcale to nie jest proste. Rzecz druga. Woda tutaj jest niesamowita. Krystalicznie czysta i przeźroczysta. Tego ostatnio w materiale nie dokończyłem, bo zacząłem liczyć, która jest godzina. Zobaczcie, budynki zrobione, ładna uliczka i budynki takie w stanie bardzo ruinicznym, bym rzekł. Teraz pytanie, dlaczego to robią? No bo wiadomo, że jak nie dokończają budynku, to po to, żeby nie płacić wszystkich podatków, ale bogate jachty i przepych przejadł mi się po tym rejsie, dlatego że czuję się raczej, że jakbym był emerytowanym rencistą, to prędzej bym umarł, niż bym chciał pływać po tak, na takim jachcie, bo to tak buja. Człowiek długo czeka, żeby cokolwiek zobaczyć, to się delikatnie ten świat tak bardzo powoli przesuwa. Musi się dziać. I tak doszliśmy do małego ryneczku i o kurczę, jak w Stone Town. Tu się cały czas dzieje. Czapeczki, okulary, koszulki. O, patrz! Ta laska mówiła do ciebie Kalimera, czyli dzień dobry. O, to jest dobra, to jest dobra koszulka.
To jest dobra, to jest dobra koszulka.
E. Zastanawia mnie jedynie fakt, czy to jest wina kanalizacji, czy po prostu ta wyspa tak pachnie. Od czasu do czasu da się wyczuć,
Po prostu robisz co jakiś czas.
da się wyczuć zapach zgniłych jaj. Te osoby, które śledziły vlogi z Turcji, na pewno wiedzą, jakie mam zamiłowanie do cytrusów. A tutaj cytrusy rosną na drzewie, zaraz nad głową.
Tak jak teraz mogłem stanąć na stałym lądzie, czuję się zdecydowanie lepiej. I ten klimat upakowania mi zdecydowanie bardziej odpowiada. I że tego jest tak upakowane wszystko. Dużo ludzi w jednym miejscu i podobnie dużo roślin. Wszystko spoko w tej Grecji, ale ja bym nie, nie wytrzymał w ten sposób. Jesteś na dnie, jesteś tam, gdzie są łódki, a potem, żeby gdziekolwiek dojść, trzeba łazić po schodach. No wiadomo, bardzo klimatycznie to wygląda, ale sam fakt, że jest gorąco, dookoła wszędzie mewy, chociaż to nie ma z niczego, z żadnym coś w związku, samochody tam jeżdżą.
Więc został przy nuggetsach.
Widzicie, widzicie, to tak śmiesznie wygląda. Ci ludzie patrzą na nas i myślą sobie, kurczę, nie dość, że do kamery gada, to jeszcze w jakimś dziwnym języku, który jest trudny. Ach.
Wyspa Paxos jest to wyspa.
No patrzcie go. Pomylił się. Mam ochotę zjeść kurczaka. Te drzewa mają taki charakterystyczny pień. Ten pień jest ładny. A, bo to jest oliwka. Mm, no tak, oliwki. Przecież cała ekonomia tej wyspy została zbudowana na oliwkach. Słuchajcie, kolejna wąska uliczka. Wygląda niesamowicie. Wszędzie skutery, bo mało miejsca. I tak, teraz Grecja, im dłużej tutaj, tutaj jestem, tym bardziej mi się podoba. Czasami po prostu potrzeba trochę więcej czasu, żeby się zakochać w takim miejscu. Kuku. A kuku. Nie mam pojęcia, co to jest za roślinka, ale jest prześliczna. Wolę jej nie dotykać. Zastanawiam się, co robić na takiej wyspie, dlatego że ostatnio, jak często mi się zdarza podróżować, to myślę sobie, o kurczę, ale fajnie tu jest, ale nie chciałbym tutaj mieszkać. Podobnie jest tutaj. Jest niesamowicie, jest fajny klimat, ale kurczę, co w takim miejscu można robić? Zakurzony samochód, zakurzone rowery, ale jest fryzjer. Okej, są śliczne pomarańcze. Ale jestem człowiekiem, który jest z miasta, gdzie się cały czas coś dzieje. Jeżdżą samochody, tramwaje, a tutaj słychać tylko delikatny stukot młoteczka kogoś, kto sobie coś akurat obrabia albo naprawia w ogródku. Wsi spokojna, wsi wesoła. I my, dwójka turystów, którzy ten spokój zakłócamy. Yy, kupiłem soczek. Jako ciekawostka można zobaczyć na górze, można zobaczyć, na górze jest opis braillem.
Om nom nom. Ale kwaśne.
Eee, ale faktycznie jak buraki coś pachnie.
Wiesz co ci powiem? Zauważyłem pewną rzecz. Ci ludzie są mega pozytywni, mili, ale się nie uśmiechają, zauważyłeś?
Tak, ja.
Tak samo jak ja.
Od dzisiaj będę zimny kamień.
Ty, może są tańsze kremy, bo mnie spaliło. osiemnaście euro.
Ten jest po cztery pięćdziesiąt.
No ale to wiesz, to jest jakaś olejka. To jest jeszcze w ogóle olejka do opalania. Raz poszedłem z czymś takim na basen i potem umierałem. Ostatnio w komentarzach ktoś dobrze zauważył, że to danie to wcale nie jest kebab, tylko jest to pita gyros. A w środku jest suwlaki, czyli z takiego patyka ściągnięta, e, ściągnięte mięsko. Sorry, że się pomyliłem. Człowiek był zmęczony, a zresztą w tym kebabie, gdzie myśmy byli, tam to było nazwane kebab. Biorę się do jedzenia. To byłoby na tyle z dzisiejszego rejsu. Eee, idziemy do naszej czerwonej strzały. I można by się było zastanawiać, dlaczego ja chodzę w okularach. Nie chcę, żeby było widać aż tak, jak bardzo jestem zmęczony. Kamil usnął na stole, a ja usnąłem obok na bluzie. <laughs> To by było na tyle z tego odcinka. Słuchajcie, jest tutaj ciężko. W tym momencie jest czwarta godzina. Trzeba wstać za jakiś czas i lecimy z kolejnym dniem. Nie wiem, jak niektórzy potrafią robić daily vlogi i składać je samemu. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Jak wam się podobał ten materiał i do tego momentu dobrnęliście, zostawcie łapkę w górę. Po tej stronie macie ten sam dzień oczami Kamila, a tutaj znajduje się poprzedni dzień z tej wycieczki. W opisie macie linka do samego początku, jak jeszcze nie zaczęliście oglądać. Dzięki wam wielkie, do zobaczenia i cześć!